Każdego dnia na ulicach miasta wyruszamy w poszukiwanie przygód. My, misiaki detektory, gotowi na wszystko. Las, wykopki, oto nasz bieg. Przygoda czeka, skarby nas wołają. Razem odkryjemy nowe światy. Wśród świeżego powietrza, tak radosnego, poszukiwacze przygotowani na wszystko. O! Przygodowe serca biją mocno.
Siemanko, witam Was na kanale Pani Misiowska. Dzisiejsze poszukiwania zaczynamy od lasu. Dzisiaj z Arkiem i Kasią. Pewnie dokleję Wam do tego materiału ostatni wypad na łąkę. Zapraszam Was do oglądania. Zobaczymy, co uda się znaleźć do pierwszego. I takim sposobem dzisiejszy dzionek zaczynamy, słuchajcie, od 10 fenoli. Stan taki sobie, że tak powiem. Spatyniały mocno, ale zawsze to krągłość. Do następnego. Ponoć nic tak nie cieszy jak łuska od pepeszy. Łuseczka wpada, a ja idę dalej. No u mnie to dzisiaj ewidentnie tak bez szaleństw się zapowiada. Mamy guzika z PRL-u. Idziemy dalej. A teraz słuchajcie, wpada taka klamereczka, dosyć stara. Mega fajna znajdka. I słuchajcie, nastąpiła taktyczna zmiana miejscówy. Pierwszy fajny fant na łące. To będzie szerfik. Albo i nie, słuchajcie. Albo i nie. No i słuchajcie, temacik ogarnięty. Szerfik. Dokładnie tutaj jest P. Literka P i powinna być data poniżej. I to jest szerf dwóch braci. Taka odmiana szerfika. Mega fajnie. Wrzucimy do moneciarki, zobaczymy, może będzie ładny stan. Dobra, do następnego. Mam coś fantastycznego. Słuchajcie, patrzcie. Taka jakby zapinka. Niby nic, ale tutaj jest zdobiona. Mega, mega sprawa. Ja to jeszcze przeczyszczę delikatnie i wam pokażę, jak to wygląda bez tego piachu. Super. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Ciekawe dosyć.
Mega mnie ciekawi, co to może być. Tutaj są zdobionka. Fajny strzał, fajny. Dobra, szukamy dalej. I mamy monetkę 10 fenoli. Stan taki sobie. Ale zawsze to krągłość. Dobra. Do następnego. Mamy jakąś krągłość, słuchajcie, gdzieś tam. I to nie jest 10 fenoli. To będzie coś ciekawszego. Podejmujemy. Podejmujemy. A, guzik widzę. Muszę się przyjrzeć, słuchajcie. Muszę się przyjrzeć. Dobra, przymyję to. Zobaczę, czy coś widać i wam się włączę. A, to jest tak wytarte, słuchajcie, że nic z tego nie odczytamy raczej. No, aczkolwiek wrzucam do moneciarki. Może na podsumowaniu coś z tego wyjdzie. Dobra, lecimy dalej. Mamy chyba przepiękny guziczek. Tak jest. Śliczny jest. Kwiatuszek taki. Łóżko jeszcze jest. No i mega, mega. Kolejny fajny, fajny strzał. Dobra. Do następnego. Tadam. Kawałek jakiegoś paska od zegarka. Ewidentnie. Albo coś takiego. A nie jest to na pewno sreberko. Raczej jakiś po prostu aluminium albo coś. Ale zawsze to element biżu. Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, może nie jest to jakieś fascynujące, ale zobaczcie. Jest pierdzionek. Badziewny, 6 metal, bo 6 metal, ale ma serduszko. Przekozackie. No i dobra. Wrzucam go do moneciarki i lecimy dalej. Cześć, siemanko, witam Was na kanale Pani Misiowska. Miałam dzisiaj nie nagrywać. Taki miał być luźny, szybki wypad, ale stwierdziłam później, że jak wyjdzie coś fajnego, to ja Wam to nagram. Może dorzucę do jakiegoś innego materiału. Już mam pierwszą fajną znajdkę. Oczywiście dzisiaj łąki z Areczkiem. Wiem, że ogląda, więc pozdrawiam Cię, Areczku, serdecznie z drugiego końca łąki. Słuchajcie, jest pierwszy fajny fancik, już Wam pokazuję i zapraszam Was do oglądania. Ja już wiem, co to jest, bo już miałam to w łapkach. To jest, proszę Państwa, odznaczenie za pomoc zimową. Tarcza starogermańska. Pomoc zimowa. Dobra, jest pierwszy fancior. Lecimy dalej. No i kolejna znajdka.
Przepiękny guziczek. Ładnie zdobiony, z uszkiem. Zachowało się uszko. Malutki, taki nieduży, fajny, sympatyczny. Także ja uciekam dalej. Gdzieś tam daleko Arecki się szlaja. A ja sobie na spokojnie, kroczek po kroczku. Mamy kolejną znajdkę, zapalniczkę najpewniej. Znaczy resztki zapalniczki, to co z niej zostało. Tak to wygląda. No i dobra, do następnego. A teraz wpada naparstek. Pognieciony, zmęczony życiem. Ale zawsze to znajdka. Później go wyczyszczę, zobaczymy, co tam z niego zostało. Na razie lecę dalej. A teraz wyszła taka piękność, słuchajcie, z kamyczkiem. Jakaś przypinka to była. Przepiękne to jest. Malutkie, piękne, drobniutkie. A teraz wyskakuje fragment takiej klamerki. Tak to wygląda. Ładnie zdobiona musiała być. Tam Arecki się kręci. A ja szukam dalej. No i mamy taki ciekawy guziczek. Być może zaraz go spróbuję zidentyfikować. A jak nie, to na pewno wklejam wam, co to jest. Dosyć ciekawie. No i mamy krągłość 10 feningów, 1921. W stanie nawet ładnym, czytelnym przede wszystkim. Fajna, fajna, fajny teren, naprawdę fajny teren, bo różnorodnie mnie to cieszy. Teraz z takiego piaseczku wyszła taka przypinka. Przyznam się bez bicia, nie mam zielonego pojęcia. Ustalę, wpiszę wam, co to za przypinka. Z tyłu igły już nie ma, ale kolejne fajne znalezisko. Ja już wszystko wiem, słuchajcie. Niemiecka przypinka Związku Rowerzystów. Deutsche Radfahrer Verband. Coś takiego. Tak to wygląda, także jakiś rowerzysta sobie tutaj śmigał ewidentnie. Trafił. Trafił szybciej niż ja. Pokaż. A, jedna mareczka. Który rok?
Nie wiem.
Mogę?
Proszę. O!
A tutaj obok macie mojego fenola, którym właśnie miałam się wam chwalić. Jedna mareczka, 1909 rok. Sreberko przepiękne. Gratuluję. Proszę bardzo.
Moja pierwsza marka. Nie.
<laughs> <laughs> A tutaj macie mojego fenola, którym chciałam się chwalić. Dobra, lecę dalej. No i to był bardzo ładny, wysoki sygnał i mamy, co my mamy? Od klapki, od fajki chyba. Są zawiesiki. Tutaj są ząbki. Najprawdopodobniej tak. No dobra, lecimy dalej. Zadowolony?
No bardzo.
Ja też.
Ale masz ładną koszulkę.
Kończymy na dzisiaj. No wiem, ty też.
No ba.
Kończymy na dzisiaj szybciutkie podsumowanie. Słuchajcie, ja jestem zadowolona. Ile my? 2,5 godziny? 3?
No, z 3 godzinki.
Z 3 godzinki, więc i tak jest całkiem fajnie jak na tą temperaturę, więc... Dobra, przejdźmy do podsumowania. Zaczniemy od moich. Guziczki, zapalniczka, dwie przypinki, pomoc zimowa i Związek Niemieckich Pedalarzy, przepraszam, rowerzystów. <laughs> Naparstek, klamerka, jakieś tam fenole, kolejny guziczek, no i to coś ładnego. Nie wiem, czy to nie będzie srebro, Arek.
Możliwe całkiem.
No, sreberko możliwe. A u Areczka, tak. Monetki, monetki, monetki. Obciągnik do sukni. <laughs> Tak, albo gaciak taki duży, słuchajcie. Uszkodzony Indianiec, feningi, no i mareczka przepiękna, czego serdecznie gratuluję.
Moja pierwsza.
Twoja pierwsza.
Po tylu latach moja pierwsza.
W końcu, w końcu.
No ba.
Gratki.
Też się cieszę.
No i to tyle. Zostawcie komentarz, lajka. Do zobaczenia w następnym zapewne też z tym panem.
No, tu mamy 2 lata wyjęte z życiorysu na tej łące.
Na tych łąkach. <laughs> Mega fajny teren. Przypadek totalny dzisiaj się wydarzył, ale fajnie wyszło. No ty jak coś załatwisz, to nie ma <clears throat> we wsi.
No, we wsi.
No, do zobaczenia.